Klaudia Marchewka to jedna z najpopularniejszych uczestniczek Big Brother 2019. Widzowie reality show od razu polubili ją za jej szczerość i naturalność. Marchewka już w pierwszych dniach pobytu w domu Wielkiego Brata opowiedziała o swojej nietypowej sytuacji rodzinnej oraz nie ukrywała, że źle znosi obecność niemal 70 kamer telewizyjnych śledzących jej każdy krok. Co wiemy na jej temat? Garść najważniejszych informacji na temat Klaudii Marchewki z Big Brother do sprawdzenia poniżej. Klaudia Marchewka, wiek, zawód, hobby. Klaudia Marchewka ma 26 lat i pochodzi z Nowej Huty, dzielnica Krakowa. Zarabia na utrzymanie siebie i młodszego od siebie o 14 lat brata m.in. jako kierowca w prywatnym transporcie medycznym, M. Inaczej przewozi pacjentów między szpitalami, pracownica ochrony, a nawet sprzątaczka. Jej pasje to bieganie, jazda na motocyklu i muzyka. Klaudia Marchewka, adopcja brata. Po śmierci mamy Klaudia stwierdziła, że sama zajmie się swoim nieletnim bratem, Oskarem. W tym celu postarała się o zostanie jego opiekunem prawnym. Po adopcji Klaudia jest już formalnie matką 11-latka, dzięki czemu chłopiec nie trafił do domu dziecka ani rodziny zastępczej. Klaudia Marchewka, piosenka dla mamy. Klaudia lubi rapować i przez wiele lat przymierzała się do nagrania własnego utworu, do czego namawiała ją też matka. Niestety Marchewka zebrała się do napisania piosenki dopiero po jej śmierci. Jej dedykowany mamie utwór nosi tytuł Pamiętam, został opublikowany na YouTube 29 marca 2018 roku pod pseudonimem MDB. Utwór w całości dedykuję mojej mamie, która odeszła zbyt szybko. Gdyby żyła, kończyłaby dzisiaj 47 lat, czytamy w opisie piosenki. Zobacz zdjęcia Klaudii Marchewki bratem i jej fotografię z Big Brother w naszej galerii. Sprawdź też, Big Brother 2019 kto odpadł. Natalia i Maciej szli łeb w łeb. Wyniki.